Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś opowiemy sobie o kolejnych częściach do hederu, które warto przejrzeć przed żniwami, także zaczynamy. I wielkimi krokami zbliżają nam się żniwa, e, mamy końcówkę maja i mamy tutaj produkty, które bardzo często w tym tygodniu nam się sprzedawały i sprzedają nam się również w sezonie. Podnośniki łanu, dwie propozycje i no i mamy tutaj bagnety oraz nożyk kosy. Zaczniemy sobie może od nożyka. Nożyki mamy tutaj właśnie Schumachera, czyli to samo, co byście zamówili w oryginale, no to przyjedzie Wam Schumacher. Również w naszej ofercie znajdziecie zamienniki hiszpańskie. E, Tutaj mamy nożyk najpopularniejszej serii, to jest do serii, do serii headerów osiemset. Pakowane są po dwadzieścia pięć sztuk w czasie żniw. Bez nożyka da się jechać. Jak nam wyleci trochę więcej, no to już się nie da jechać. Taka paczuszka, myślę, że dwadzieścia pięć sztuk gdzieś tam jakby sobie leżało w kabinie, e, miejsca za dużo nie zajmie. Można, nie trzeba, to już wasz wybór. Warto też pamiętać o śrubkach do tego od razu, żeby sobie zamawiając nożyki, zamówić do tego śrubkę wraz z nakrętką, mamy to w zestawach i to znajdziecie w naszej ofercie. Przechodząc dalej, mamy tutaj, e, jak tam mieliśmy listwę tnącą, no to tutaj mamy Mamy tutaj bagnety, jest to bagnet podwójny, oczywiście również też Schumacher, tak samo jak w oryginale, przyjedzie Wam właśnie taki e, schumacherowski, nie wiem czy będzie zielony, bo my mamy, typowo mamy bagnety Schumachera, czyli praktycznie oryginał, niemiecki produkt, e, tych jest najwięcej, one są podwójne, każdy je myślę, że zna. E, ponadto e, od strony główki kosy przychodzi nam ten z blachą, bo wiele osób tego nie wie, tutaj właśnie sobie wytłumaczymy, jak to wygląda. Od strony główki kosy, bo ona tutaj nam wchodzi, przychodzi ten właśnie z blachą, czyli tak zwany potrójny, ale on jest z blachą, tego trzeciego zęba tu nie ma. A natomiast na końcu, po drugiej stronie mamy potrójny. Już typowo mamy trzy zęby i ten mocujemy z drugiej strony, po przeciwnej stronie niż jest mocowana główka kosy. No i przechodzimy dalej. E, mamy tutaj podnośniki łanu, e, tańszy zamiennik, teraz e, zielone, bardzo ładne, zielone, wszystkim się podobają. No i mamy tutaj Schumachera. No i teraz tutaj możecie zobaczyć na tych przebitkach, czym nam się różnią. No tutaj ugięciem do mocowania na pewno nam się różni. Ten tańszy musicie sobie troszeczkę podoginać, żeby Wam pasował. Tutaj do góry też jest, w Schumacherze mamy zwężenie, tutaj jest szeroko, nie wiem czy to ma jakieś znaczenie. No ale ogólnie różnią się, większość osób wybiera raczej tego Schumachera, czyli Schumacher to samo, co mamy w oryginale, niemiecki producent. Zamówicie takie w John Deere, no to takie Wam właśnie przyjadą schumacherowskie. Tutaj mamy tańszy zamiennik. Też sporo osób je zamawia.
Też są u nas na stanie, ale tu możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda i porównać i wybrać samemu. Oczywiście nie jest jakiś wielki wymóg, żeby to trzeba było mieć na zapasie. Bez, bez tych elementów, gdy nam zabraknie po jednej, po dwóch, e, da się jechać, myślę. E, nie powinno się nic stać, gdzieś tam macie końcówkę pola, to dokosicie, ale nawiązując do poprzedniego filmu, no, gdy e, uszkodzi nam się główka kosy, uchwyt targańca, uchwyt główki kosy, no to wtedy niestety stoimy i warto wtedy mieć te części na zapasie. Tych nie musicie mieć, bez tego da się jechać, aczkolwiek myślę, że e, nożyki, jak wiadomo, zużywają się, więc taka paczka, gdy ją zakupicie i będziecie mieli w swojej kabinie, myślę, że nikt od takiej paczki nie zbankrutuje i myślę, że warto taką paczkę nożyków mieć. W każdej chwili zatrzymujecie się, zakładacie i jedziecie dalej. I oczywiście te nożyki są również na sztuki, ale w paczkach jest wygodniej. Jak macie taki kartonik dwadzieścia pięć sztuk, nie jest to jakiś duży koszt, warto to mieć. I myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!